Cześć wszystkim, jestem Łukasz. Przed chwilką zdałem egzamin praktyczny w, w Dordzie. Jestem na świeżo po, dokładnie z dwadzieścia pięć minut. Jestem kierowcą od dwudziestu pięciu minut właściwie.
No dobrze, a Łukasz, powiedz nam tutaj, zawsze pytam o to samo, bo może być różnie, czy ten egzamin był dla Ciebie trudny?
Yy, nie, nic mnie takiego nie zaskoczyło. Tam jak, jedyne, co mnie zaskoczyło w sumie, to że łuki w Wordzie są szerokie. Także naprawdę polecam wszystkim, żeby mogli sobie tam przyjść i, i to przetrenować, bo te łuki tutaj właśnie y, szkolne są trochę węższe, to też wiadomo, można się jakby na, na nich nauczyć lepiej, żeby się tam trzymać, ale te wordowskie są szerokie i jak nigdy w życiu nie najechałem na lewą krawędź, to teraz najechałem. Ale już potem jakby poszło, poszło z górki. Egzamin sam nie był jakby w sobie trudny. Egzaminator, który mi się akurat trafił, był taki, no, bardzo w porządku, był taki, nie było czuć jakiejś takiej dziwnej atmosfery w powietrzu, także, także to było to, to na plus. Trasa taka standardowa, pojechaliśmy na Brochów yy, i jedyny błąd, jaki zrobiłem, to pomyliłem kierunkowskaz, bo tu przy zjeździe z tego wiaduktu, jak się właśnie tam na Opole zjeżdża, to ja powinno się dać prawy kierunkowskaz, a ja dałem lewy, bo to tak, czy, albo na, albo na odwrót chyba jest. Tak, na odwrót.
Chyba na odwrót chyba.
Tak jest. I tutaj jakby miałem błąd, a sama trasa potem już jakby było wszystko, wszystko ok.
Wszystko okej. No to super. Czyli nic Cię tak naprawdę nie zaskoczyło? Parkowanie jakie miałeś?
Równoległe tyłem, nie?
O, zatoczkę tak zwaną. No to się cieszę, to super, to Ci gratuluję. Wiem, tutaj wcześniej rozmawialiśmy przed tym nagraniem, że ta Twoja historia jest troszeczkę dłuższa, bo ten kurs zrobiłeś wiele lat temu, przerwałeś, zniechęciłeś się troszeczkę.
Tak jest.
O tym za chwilę porozmawiamy, natomiast fajnie, że ktoś zmobilizował, życie się zmobilizowało, czy znajoma, czy żona, czy dziewczyna?
W sumie to taki życie i żona, i dziewczyna, i wszyscy dookoła mnie tam jakby mobilizowali mnie do tego, żeby to w końcu zdać. No i tutaj trafiłem na Debeściaka z polecenia, tak jest, z polecenia na pana Adama trafiłem.
Z polecenia.
Przejeździłem tam ile, dwadzieścia pięć chyba czy cztery godziny. Yy, I ja jestem jakby bardzo zadowolony, bo przejechaliśmy wszystkie jakby te takie trasy. Yy, mi się wydaje, że ja też tak, przynajmniej ja tak miałem, że z biegiem czasu im więcej jakby tutaj jeździłem, tym, tym też człowiek się uczy trochę pamięciowo pewnych rzeczy, jak na jakich skrzyżowaniach się jakby zachowywać. Wiadomo, że to nie o to chodzi potem, no ale do tego egzaminu jakoś się trzeba było tam e, przygotować, no ale mówię, jakby jeżeli chodzi o tutaj instruktorów, to, to super, bo naprawdę, naprawdę jest taka atmosfera, że człowiek się czuje po pierwsze taki zaopiekowany, że cię tam nie zostawią.
po tam iluś nastu godzinach, także to, to na pewno jest na plus.
No to super. Właśnie pan Adam tutaj mocno też się zaangażował emocjonalnie, bo na tym to polega. Tak jak wcześniej rozmawialiśmy, żeby to nie było taki, że następny, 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 tylko po prostu każdego traktujemy tak z sercem i przykładamy się do tego. Tutaj dużo serca i krwi, że tak powiem, upuścił Adam, żeby to... <laughs>
Krwi chyba dużo nie było.
Ja już, to już to jesteś którąś już osobą, która właśnie mówi mi, że nie zdała kiedyś tam dziesięć dwadzieścia lat temu dwa, trzy razy i się poddali. A instruktor jest po to, żeby cię nie uda się raz, uda się drugi raz, nie uda się drugi, lecimy do końca. Aż w końcu musi być, wiesz, musi, aż w końcu zaskoczy i w końcu to zdasz, bo naprawdę to nie jest Bóg wie jakie trudne.
Aż w końcu zaskoczy. No bo to... Tak, to właśnie miałem powiedzieć, że to też wszystkich, ze wszystkimi tutaj instruktorami, którymi tam miałem jakby okazję gdzie tam godzinkę czy dwie pojeździć na zamiance, to właśnie każdy mi to powtarzał, że to naprawdę nie jest jakby trudne i większość ludzi po prostu zjada stres. Bo jak ktoś nie opanuje tego stresu, to i ma za dużo myśli w głowie.
Już wiesz, dlaczego ja ci robiłem zamiany?
Tak jest, wiem, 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 wiem. No i to było, i te, te zamianki też, przynajmniej w moim przypadku to kluczowe były.
No właśnie. Kluczowe, kluczowe.
Tak, u nas w szkole jest zasada taka, że mamy jednego instruktora prowadzącego głównego, który prowadzi danego kursanta, ale są wskazane też takie wymiany, które pokazują, czy ten kursant przy zmianie instruktora, przy zmianie innej osoby nie spala się, nie stresuje się i potrafi się skoncentrować, bo tu jest klucz, czyli koncentracja na tym egzaminie.
Mhm.
Oczywiście wszystkie zasady egzaminacyjne, które muszą być wytrenowane i wpojone, bo bez tego, jeżeli pójdziemy totalnie na skróty i zrobimy byle jak, my tego nie robimy, no to wtedy efektu nie ma na egzaminie. Naszym zadaniem jest, żeby was przygotować i żebyście nie zdawali tam po wielokroć, tylko jedno podejście, zamykamy temat i jest przyjemnie i dla ciebie, czyli że zdałeś za pierwszym razem, dla instruktora ma satysfakcję i gdzieś tam odznacza sobie, że następna osoba zdała bezproblemowo.
Prawda.
No i jest obopólne zadowolenie, tak? W życiu musi być, tak?
Tak jest.
Żeby...
Także Łukasz, no co ja ci mogę życzyć?
<laughs>
Wszystkiego dobrego ci życzę, no bo tak jak mówię, bezpieczeństwa przede wszystkim, bo to zawsze tak podpowiadam.
Dziękuję bardzo.
No i co, szerokości.
I oczy wokoło głowy, bo dzisiaj nie wiemy, z której strony nadchodzi zagrożenie.
Im więcej widzisz, tym więcej wiesz.
To prawda.
Tak jest. Super, gratulacje jeszcze raz.